Zobaczcie, wszedłyśmy do jakiegoś takiego sklepu. Ej, ładne bardzo. O, matrioszki.
88 zł.
Rękawiczki, skarpetki. Skarpetki.
Te też. Te też mamy to.
No. Tutaj te dziadki do orzechów. O. Ja mam z takiego, tylko z peleryną. Tutaj kartki.
Patrz, z tych bombeczek takich co mamy takie małe. Takie mamy jakieś autko, coś tam.
Tak, no.
Tak, nie? Mamy z takich.
Mamy, no.
Są malutkie.
To jest ładne. No, albo macie taki zestaw Daniela. I mieliśmy też takie. One są nadal?
Mieliśmy takie, no. A nie wiem, bo to mogło się już, wiesz.
Bo ja pamiętam jak ten, że zawsze właśnie tak wspominałam, że jak byłam dzieckiem, to się lubiłam takimi bawić. O, magnesiki. To co, kupujemy magnes na naszą nową lodówkę?
Aha. No nie?
Ale ładne, no.
Ładne.
To mi się nie podoba.
No diabeł, ale patrz, to 100 zł kosztuje.
No.
Ale ładne.
Bardzo ładne.
Patrzcie, jakie ładne.
Ej, fajny design na ten.
To jest smok wawelski. Belioski laleczki. Prawdziwe krakowskie.
O, szkatułki.
O, to jest rzeczywiście.
Biżuteria.
Tylko jeszcze z tym, nie? Ładne.
Ej, ładne. Patrz, tutaj masz tutaj taką przegródkę. Tutaj na przykład pierścionki, a tutaj bransoletki, naszyjniki.
Jeszcze na lusterko.
Na przykład lusterko.
Piszemy? Tak.
<laughs> O, dla Julki, Julka by była zakochana. To jest podobne, ja mam większą, ale to jest właśnie na tej zasadzie. To jest ta sama, co ja mam, tylko to jest, ja mam większą. Jak widzieliście, już dotarliśmy i właśnie się wybieramy na jarmark.
Świąteczny w Krakowie.
Dokładnie, jarmark świąteczny w Krakowie. I jeszcze musimy tak się znaleźć potem, bo moja siostra właśnie Natalia z dziećmi, no i ze swoim mężem pojechali teraz do hotelu swojego i potem mamy się właśnie jakoś tak zgadać, żebyśmy się spotkali na tym jarmarku.
Z dziećmi.
No, bo to jest w ogóle ostatni dzwonek, żebyśmy się tak jeszcze spędzali ze sobą czas, ponieważ już jutro lecą do Islandii, więc po prostu, no wiecie, tak jak najwięcej po prostu pospędzać z nimi czasu, bo też nie wiadomo, kiedy oni znowu do nas przylecą i to też może minąć trochę czasu, więc no.
Tu by nie powiedzieć? Zobacz.
No, bardzo ładna. Ej, patrz na żabę. Patrz, jakie soska.
Jeszcze zobacz, tu masz wiszą.
No, więc sobie kupiłam pączka, ale wiecie, bo już byłam troszkę taka głodna.
I jak fajnie wyglądają te.
No, ej, ładnie wygląda.
Te.
Więc już byłam troszkę taka głodna i właśnie zobaczyłyśmy, bo tak sobie chodzimy z mamą teraz same. Zaraz do nas mają dojść, więc i tak sobie myślę, kurczę, chyba sobie kupuję tego pączka. No. Niam, niam, Jackus? Jesteśmy na jarmarku. Udało się, słuchajcie, doszli do nas, więc jest wszystko dobrze. No, teraz sobie ogólnie tak chodzimy. Moja mama sobie kupiła gorącą czekoladę, a Jokuś kupił sobie, że Natala mu kupiła takie zawinięte ciasto, takie słodko, no. Ale nie jest takie zbyt słodkie, więc no. Coś takiego, no. Zobaczcie, co nam się stało. Złamał się widelec, bo chciałam sobie ukroić kiełbasę trochę. No i się połamał i spadła część bułki. Widelec się połamał, ale kiełbasę złapałam. Zjadłam, słuchajcie, kiełbaskę. No. Będziemy jechać dorożką.
My się tak przykryjemy. Dawaj, z tyłu macie drugi.
Spoko.
Świąteczny klimat! <laughs> Oh my god!
Idziemy kolejny żynek.
A to jest właśnie mój pierwszy raz. I się cieszę bardzo. Bo nigdy, dosłownie nie, nigdy po prostu tak. A fajnie jakby to wprowadzili tak w większych takich miastach też, bo chyba tylko w Krakowie jest właśnie jakiś płat.
Mhm.
Uuu.
You like it, Turkey?
<gasps>
Nice?
Wow!
Tylko strasznie czepię tą kamerą, przepraszam cię.
Luz, luz.
Here, look. This house.
Smile, Huggy! Jesteśmy już po, słuchajcie, było fajnie bardzo, bardzo super było. Tutaj dzieci chyba zadowolone. Joko co chwilę wow i tak dalej. Widziałam po prostu jego ekscytację. Więc naprawdę fajnie było. Powiem wam, że pierwszy raz po prostu jechałam dorożką. Nigdy nie jechałam. Okej, stop, Jogi, stop, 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 stop. Be careful. Be careful. Więc naprawdę bardzo fajnie. Super, ekstra. W Krakowie właśnie tak fajnie, że są te dorożki, tak magicznie, mega fajnie. Jeszcze na jarmarku to już w ogóle.
Dobra, próbujemy belgijską. Belgijską.
O, malona.
W ogóle jedliśmy tą dubajską czekoladę. Powiem wam, że w sumie jakby jest dobra, ale liczyłam tak, że będzie taka, no nie wiem. Taka, no nie wiem, taka może lepsza. Tak właśnie tak myślałam, że będzie jakaś taka, wiecie. A w sumie, wiecie, grunt w ogóle, że była dobra. O, to najważniejsze. Ale szczerze spodziewałam się, no nie wiem, więcej, nie wiem, czekolady. No wiecie, o co chodzi. No. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. Przepraszam, <laughs> vlogmasa. Vloga po prostu. Vloga ze świątecznego jarmarku. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na moim pasu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, które będą bardzo, jakby planuję bardzo tak wstawiać te filmy. Więc bądźcie na bieżąco.